Witamy w magazynie e-biznes. Pogoda dopisuje, więc uruchomiliśmy nasze mobilne plenerowe studio. Dziś między innymi
Niesamowity talent odkryty dzięki internetowi. iPad dwa trafił do Japonii. Sprawdziliśmy, jak przyjęto najnowszy gadżet marki Apple. Pokażemy, jak Ministerstwo Finansów zachęcało do składania e-P I T-ów.
Na początek przenieśmy się do Japonii. Premiera iPada dwa była w tym kraju przekładana. Ostatecznie gadżet trafił na sklepowe półki. Ale czy został równie gorąco przyjęty jak jego poprzednik? Sprawdziliśmy to.
Japonia oszalała na punkcie iPada dwa. Widać to było w czasie premiery najnowszego gadżetu marki Apple. Długie kolejki formowały się jeszcze przed otwarciem sklepów. W Tokio, w dzielnicy Ginza, od rana ponad czterysta osób czekało na możliwość kupna nowego iPada. Niektórzy klienci mówili wprost, że lżejszy, cieńszy i szybszy iPad dwa jest czymś tak wyjątkowym, że warto było wstać wcześniej i czekać w kolejce.
早く手に入れて、みんなに見せたいっていうのがあるから。
Chcę go dostać tak szybko, jak to możliwe, tak żebym mógł go pokazać moim przyjaciołom. Nie przeszkadza mi, że muszę tu czekać do rana.
Po ponad roku od wprowadzenia pierwszego tabletu Apple wypuściło na rynek wersję numer dwa. Premiera odbyła się w marcu tego roku w Stanach Zjednoczonych. Od początku nie było wiadomo, czy premiera w innych krajach odbędzie się w terminie, ze względu na trzęsienie ziemi w Japonii i możliwe problemy z dostawami nowych gadżetów. W Stanach Zjednoczonych też ustawiały się kolejki po iPada dwa, zarówno na wschodnim, jak i zachodnim wybrzeżu. To tylko jest dowodem na to, jak pożądane są kolejne gadżety sygnowane przez Apple.
え先週あのニューヨークに出張で行ってて、
Próbowałam kupić go w zeszłym roku w Nowym Jorku, ale się nie udało. Byłam nawet w trzech różnych sklepach. Dlatego teraz pozostało mi kupić tablet w pierwszym dniu sprzedaży w Japonii.
Japonia jest dwudziestym siódmym krajem, gdzie wprowadzono do sprzedaży najnowszą wersję iPada, ale jest to pierwsze azjatyckie państwo. W Hongkongu, Korei Południowej, Singapurze i innych ośmiu krajach iPad trafił na półki sklepowe czterdzieści osiem godzin później. W Japonii iPad miał być zaprezentowany już w premierowej pierwszej turze, w marcu, ale ostatecznie termin przesunięto ze względu na trzęsienie ziemi. Premiera iPada dwa wywołała pożądany efekt, czyli kolejki przed sklepami w dniu premiery. Jednak było bardziej spokojnie niż w zeszłym roku przy okazji wprowadzenia na rynek pierwszej wersji tabletu.
Wtedy przed tym samym sklepem w Tokio czekało ponad tysiąc dwieście osób. Mniejsze kolejki w tym roku nie zasmuciły klientów. Przynajmniej nie musieli tyle czekać na zakup nowego gadżetu.
アイフォンスリージーが発売された時も徹夜で並んだ。
Kiedy kupowałem mojego iPhone'a trzy G S, musiałem czekać przed sklepem całą noc.
で、アイフォンフォー はオーストラリア のもうちょっと マスバスでなんかつきなが らも徹夜で並んだんで す けど、今回 はあの朝本 当に開 店いちじかんまえに 並 んでで 手 に入れることが できたので、あのラッキーというか。
iPhone'a cztery kupiłem w Australii i znowu czekałem przed sklepem całą noc. Tym razem jestem bardzo zadowolony, bo zająłem sobie miejsce w kolejce zaledwie na godzinę przed otwarciem sklepu.
Apple swoim tabletem zainspirował innych producentów. Podobne rozwiązania wprowadziły już Samsung, Research in Motion, a ostatnio też Sony. Jednak jak dotąd dominującą pozycję na rynku ma Apple. Zresztą Research in Motion otrzymał dość krytyczne recenzje zarówno od konsumentów, jak i ekspertów rynku. Sony jako ostatni zaprezentował tablet. Zapowiedział, że chce zdominować ten rynek. Plany były ambitne, ale pokrzyżował je gigantyczny wyciek danych siedemdziesięciu siedmiu milionów użytkowników jego usługi związanej z PlayStation.
A skoro mowa o tabletach, to powiedzmy jeszcze o rozwiązaniu Made in Poland. Być może rośnie nam konkurencja dla iPada.
Oto urządzenie dość niewielkich rozmiarów jak na tablet i stosunkowo lekkie, waży około trzystu osiemdziesięciu gramów. Wyposażony jest w dwurdzeniowy procesor oraz pięćset dwanaście megabitów pamięci RAM. Nazywa się tPad i bez problemu poradzi sobie z odtworzeniem aplikacji multimedialnych i filmów w rozdzielczości Full H D. Tablet ma wbudowany moduł bezprzewodowej sieci Wi-Fi, jest też przystosowany do sieci trzy G. Bateria wystarcza nawet do ośmiu godzin pracy. Tablet pracuje na systemie Android. Wyprodukowała go wrocławska firma. I teraz przydatne informacje. Urządzenie będzie dostępne na polskim rynku pod koniec tego miesiąca. Cena niecałe dziewięćset złotych.
A ty, jak rozliczyłeś się z Urzędem Skarbowym? Według statystyk niespełna dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy Polaków skorzystało z opcji wysłania e-pita. Urzekło ich to, że mogą wysłać swoje zeznania podatkowe nie ruszając się z domu i o dowolnej porze.
W tym roku po raz pierwszy można było rozliczyć się z Urzędem Skarbowym przez internet. Nie trzeba było mieć tak zwanego bezpiecznego podpisu elektronicznego. Wystarczyło jedynie wpisać kwotę przychodu z zeznania podatkowego za poprzedni rok. Ministerstwo Finansów uruchomiło nawet specjalny poradnik w serwisie YouTube. Dodajmy, że Ministerstwo Finansów założyło swój kanał w serwisie niedawno, w marcu tego roku. Mamy sukces. W tym roku ponad dziewięćset trzydzieści tysięcy Polaków zdecydowało się rozliczyć z Urzędem Skarbowym tą drogą. Niestety wynik mógłby być jeszcze lepszy, ale system często się wieszał, uniemożliwiając wypełnienie deklaracji. W serwisie umieszczono trzyczęściowe kompendium e-podatnika. Można się dowiedzieć z niego, jakie pity można złożyć online i jakie dane trzeba wcześniej przygotować. Poradnik krok po kroku przeprowadzi internautę przez wypełnianie formularza interaktywnego i pokaże, jak otrzymać potwierdzenie złożenia deklaracji. Czy w przyszłym roku padnie milion złożonych deklaracji? Prawdopodobnie tak. Wielu Polaków już teraz się odważyło i pewnie podobnie zrobią kolejni już w przyszłym roku.
Do tego, że warto rozliczać się drogą elektroniczną, przekonują bardzo ciekawe swoją drogą filmy przygotowane na zlecenie Ministerstwa Finansów.
Dzień dobry. E, proszę pani, ja bym się chciał z żoną rozliczyć.
Kwestia e-pitów pojawia się przy okazji szukania żony,
Ja nie mam żony. Pani mi się tak... Pod... Mam załącznik.
wypełniania załączników
Czy pomoże mi pani wypełnić P I T?
No, tak, oczywiście.
czy biegania za potrzebą.
Znalazłeś ciekawą stronę W W W? Możesz się tym znaleziskiem z nami podzielić. Czas na wyszukiwarkę.
Informacja o śmierci najbardziej poszukiwanego człowieka na świecie obiegła w błyskawicznym tempie całą kulę ziemską. Nie każdemu wiele powiedziała nazwa miejscowości w Pakistanie, gdzie ukrywał się Osama Bin Laden. Z pomocą przyszły mapy Google. Po podaniu informacji o śmierci przywódcy Al-Kaidy pojawiło się ponad dwieście recenzji dotyczących miejsca, gdzie zginął. Część z nich usunięto, pojawiły się też domniemane lokalizacje. Jednak naprawdę nikt nie wie, czy miejsce zaznaczone w Google Maps i tak szeroko komentowane przez internautów to faktycznie miejsce ukrycia Bin Ladena. Zdaniem serwisu Yahoo, willa, gdzie go znaleziono, położona była nie dość, że w centrum miasta, to jeszcze obok posterunku policji. W sieci można znaleźć też wiele zdjęć satelitarnych regionu Abbottabadu w Pakistanie oraz wiele innych informacji, jak choćby dokładny projekt willi, gdzie ukrywał się przywódca Al-Kaidy. Mark Zuckerberg pozwany do sądu. Założyciel Facebooka został oskarżony o opieszałość przy usuwaniu strony nawołującej Palestyńczyków do trzeciej intifady. Taki pozew złożyła organizacja Freedom Watch, żądając ponad miliarda dolarów odszkodowania. Portal społecznościowy usunął już sporną stronę, którą zdążyło poprzeć prawie pół miliona internautów. Powód zarzucił Facebookowi zaniedbania i opieszałość, bo nie usunął jej wystarczająco szybko. Już wcześniej środowiska żydowskie apelowały o zdjęcie profilu nawołującego do antyizraelskiego powstania. Rzecznik prasowy Facebooka uznał pozew za bezpodstawny. Jego zdaniem początkowo była to strona nawołująca do pokojowego protestu.
Czas na kolejną odsłonę cyklu Krezusi e-biznesu. Dziś przedsiębiorca z Azji. Sprawdzimy, jak do swojej fortuny doszła założycielka koncernu H T C.
Cher Wang, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy, współzałożycielka firm H T C produkującej smartfony i Via Technologies, producenta płyt głównych i procesorów. Przez magazyn Forbes Cher Wang została w tym roku uznana za najbogatszą osobę na Tajwanie. Jej majątek szacowany jest na sześć miliardów osiemset milionów dolarów. Co ciekawe, jej ojciec, Wang Yung-ching, też był najbogatszym człowiekiem na Tajwanie, ale nie dał swojej córce nawet centa. Zamiast tego nauczył ją prostych zasad, wiary w Biblię i ciężką pracę.
Jak sama mówi, nie zna się na technologii, co chyba jest najbardziej zaskakujące, bo działa właśnie w świecie high-tech. Najbogatsza kobieta na Tajwanie używa komputera jedynie do sprawdzania e-maili i czytania wiadomości. Paradoksalnie produkty jej firm to najbardziej zaawansowane technologicznie gadżety świata. H T C, zdaniem ekspertów, wyprzedza wszystkich innych producentów telefonów. Cher Wang od gadżetów technologicznych woli muzykę. I jak przyznaje, to Biblia podpowiada jej, jak tworzyć nowe rozwiązania. Tak było między innymi w przypadku gadżetu G jeden.
Chcesz się wypromować? Umieść swój klip w serwisie YouTube. Zrobiło tak wiele gwiazd muzyki, ale czy ta metoda będzie równie skuteczna w świecie sportu? Sprawdziliśmy to.
Ten malec może być wschodzącą gwiazdą futbolu holenderskiego. Dwulatek o imieniu Baerke zdobył sławę, zanim zaczął grać w profesjonalnej drużynie. Baerke zadziwił swoich rodziców, Jorga i Barbarę. Ci po krótkim namyśle zdecydowali się umieścić film pokazujący umiejętności dziecka w sieci. Na klipie widać chłopca, który bez wysiłku trafia piłką w swoje zabawki trzy razy z rzędu.
Uh, allebei met een voetbalhart. Hoop je natuurlijk dat hij profvoetballer wordt.
Nasz Jen był bardzo ruchliwy, a jak tylko zaczął chodzić, to cały czas z piłką przy nodze.
Ja, we zijn heel goed op zich. We zijn uh, anderhalf jaar met hem onderweg. En uh,
Dzięki umieszczeniu klipu w sieci i dzięki temu, że został przesyłany dalej, malca zauważył holenderski klub piłkarski Venlo, który już teraz widzi w nim przyszłą gwiazdę. Dyrektor handlowy klubu przyznał, że chłopiec ze swoimi umiejętnościami doskonale wpisuje się w filozofię klubu, wspieranie młodych talentów z Holandii. Jest to odpowiedź na ostatnie sugestie, jakoby generalnie kluby europejskie nie inwestowały wystarczająco środków i uwagi w graczy rodzimych, zauważając jedynie zawodników grających w zagranicznych drużynach.
We zijn enorm blij als V V V dat we zo'n jong toptalent al heel vroeg tekenen.
Nasz klub jest bardzo dumny z tego, że mogliśmy podpisać kontrakt z tak młodym talentem.
Dat past ook wel bij V V V.
To doskonale wpisuje się w nasze motto – promowanie talentów z regionu.
Wij noemen talenten uit de regio Maar deze jongen alles met hem afgelopen week een paar keer gezien en een paar keer gescout.
Ten młody chłopiec jest niesamowity. Widzieliśmy go kilka razy w ciągu ostatnich tygodni i wiemy, co potrafi wyczyniać z piłką.
Met een bal kan doen.
Kontrakt został podpisany przez dwulatka, nie przez jego ojca i właśnie dlatego może nie być ważny. Nawet jeśli umowa jest ważna z prawnego punktu widzenia, to i tak Baerke musi jeszcze trochę poczekać, dokładnie pięć lat. Dopiero kiedy skończy siedem lat, może wziąć udział w treningach młodzików, a jakiekolwiek pieniądze dostanie dopiero, gdy skończy osiemnaście lat. Jak się okazało, Baerke miłość do sportu ma w genach. Jego dziadek też był zawodnikiem Venlo.
uh, dat hij uh, begon te kruipen, was hij met een bal bezig. Is alleen maar uh,
Oboje nosimy w sercach miłość do piłki. Mam nadzieję, że uda mu się zostać zawodowym piłkarzem, ale to oczywiście nie jest największy cel.
alleen maar blij. Toen hebben we dat uh, filmpje opgenomen, het eerste filmpje.
Na razie ma półtora roku i nikt nie może przewidzieć, co się stanie, gdy skończy dziesięć czy dwanaście lat.
Niet eens om uh, met voorbehoud aan om YouTube neer te zetten, maar.
Kto wie, może obserwujemy narodziny jednego z najwybitniejszych graczy w piłkę nożną w historii. Jeśli to się spełni, będziemy mieli pierwszą wielką gwiazdę futbolu znalezioną w serwisie YouTube.
Teraz to wszystko. Przypominamy, jesteśmy obecni na portalu Facebook. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.